8 czerwca w ponad 20 miastach regionu odbywała się po raz kolejny Industriada, czyli Święto Szlaku Zabytków Techniki. Wszystkie miejsca wpisane do szlaku tętniły w tym dniu energią i jak magnes przyciągały turystów. Szlak łączy różnego rodzaju obiekty postindustrialne związane z wieloma gałęziami przemysłu, między innymi z górnictwem, hutnictwem, energetyką czy łącznością. Industriada miała swą odsłonę między innymi w Chorzowie przy szybie Prezydent. Święto Szlaku Zabytków Techniki wypełnione było koncertami, wystawami, degustacjami oraz konkursami dla najmłodszych. Program Industriady łączy elementy związane z tradycją i nawiązuje do współczesności. Zwracano szczególną uwagę w tym dniu na edukowanie najmłodszego pokolenia i przekazywanie dzieciom cennych wartości. Tego dnia atrakcji nie brakowało. Każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Industriada to połączenie tradycji i nowoczesności, kultury i techniki oraz scalenie pokolenia młodych ze starszymi. Celem tego wydarzenia było zwrócenie społecznej uwagi na kwestie związane z przemysłem na Śląsku i cennymi pozostałościami po technicznym rozkwicie regionu. Również na katowickim Nikiszowcu odbywało się wiele interesujących wydarzeń w ramach Industriady. Na scenie prezentowały się energetyczne kapele oraz maluchy rozpoczynające swą sceniczną przygodę, które zostały z niezwykłym entuzjazmem przyjęte przez publiczność. W podcieniach zabytkowych budynków artyści Grupy Janowskiej wystawiali swoje prace. Turyści mogli się także przyglądać powstawaniu nowych obrazów. Na jarmarku towarzyszącemu świętu Szlaku Zabytków znaleźć można było interesujące stoiska, oferujące na przykład biżuterię z węgla. Nie zabrakło również strawy dla ciała. Na stoiskach gastronomicznych można było się zaopatrzyć w tradycyjne śląskie specjały. Industriada stała się doskonałą okazją do integracji Ślązaków. Wydarzeniu temu towarzyszyła piknikowa atmosfera. Atrakcją imprezy były także wycieczki z przewodnikiem po osiedlu Nikiszowiec. Wiele osób z nich skorzystało, by poznać to wyjątkowe pod względem architektonicznym i społeczno-kulturowym miejsce. Podczas takiego spaceru poznawano ciekawą historię dzielnicy. Warto dodać, że dzięki Górnośląskiemu Związkowi Metropolitalnemu każdy chętny mógł skorzystać z bezpłatnego transportu i odwiedzić najważniejsze miejsca związane z przemysłowym bogactwem regionu. Specjalny autobus kursował pomiędzy obiektami wpisanymi do Szlaku Zabytków Techniki i pozwalał turystom na sprawne przemieszczanie się oraz zwiedzenie dużej liczby zabytków w jeden dzień. Podobnie jak w latach ubiegłych, Święto Szlaku Zabytków Techniki przyczyniło się do integracji lokalnej społeczności oraz kultywowania tradycji.